Witaj 2026 roku. Wow. Przede wszystkim bardzo dziękuję za dotychczasową podróż, za ubiegły rok. I przybywam życzeniami. Czego Ci życzę na najbliższy rok? Jak najwięcej akceptacji. Żeby poradzić sobie z dowolnymi wyzwaniami, jakie mamy, my tylko potrzebujemy jeszcze więcej akceptacji. Szczególnie w momentach, w których masz coś do zrobienia, jest jakiś plan i nagle pojawia się fala oporu, złości, strachu, martwienia się i tak dalej. I wtedy bardzo często łatwo jest wpaść w próby walki z tym, co się pojawiło, wierząc w to, że rozwiązanie znajdziemy wtedy, jak pozbędziemy się tego, co czujemy. No właśnie nie, to akceptacja jest zawsze rozwiązaniem. Bez względu na to, jakie mamy wyzwania, zmagania, trudności i tak dalej, jedyne, czego potrzebujemy, to żeby na chwilę przestać walczyć, na chwilę się zatrzymać, pozwolić sobie odczuć to, co się kryje. I gdy już to zrobimy, gdy pozwolimy sobie odczuć tą energię, to pod tym czeka na nas pozytywne rozwiązanie. Bardzo głęboko wierzę w to, że zawsze z każdej sytuacji można znaleźć pozytywne rozwiązanie i Tobie tego życzę, takiego głębokiego zaufania, że istnieje pozytywne rozwiązanie, bez względu na to, przez co przechodzisz, co to za lekcja, czego doświadczasz, to na pewno tam jest pozytywne rozwiązanie, no bo inaczej jakiś ten świat miałby sens. Tak życzę Ci tego, abyś zawsze pamiętała, pamiętał, że z każdej sytuacji istnieje pozytywne rozwiązanie. To, że go nie widzimy, to jest inny temat. Zazwyczaj w większości przypadków wystarczy usiąść, zaakceptować to, co czujemy, oswoić się z tym, poczekać, przyjrzeć się temu i gdy to się wyczerpie, to nagle zmienia się nam stan emocjonalny na pozytywny i w pozytywnym stanie emocjonalnym mamy dostęp do tego, do czego nie mieliśmy dostępu w negatywnym stanie emocjonalnym. To jest ten klucz do rozwiązywania wyzwań, do radzenia sobie ze wszystkim. Pamiętaj proszę, że czasem bywamy w negatywnym stanie emocjonalnym, czasem w pozytywnym stanie emocjonalnym i teraz najlepsze rozwiązania, jesteśmy najbardziej kreatywni, twórczy, gdy jesteśmy w pozytywnym stanie emocjonalnym. Ten negatywny stan też się pojawia i jeszcze nie raz się pojawi, ok, nie walczymy z nim. Gdy on się pojawia, to wtedy należy zaakceptować to, co się pojawiło, czyli nie uciekać po batonika, rozpraszać jakąś muzyką, czymkolwiek innym, bo to na dłuższą metę, tylko na chwilę, na 5 minut może nam pomóc, no ale ta energia, te emocje zostaną w środku. Także pamiętaj proszę, że kluczem do rozwiązania wszystkich wyzwań jest to, aby najpierw wejść w pozytywny stan emocjonalny, czyli nawet jeżeli jest jakaś pilna, ważna, jakieś pilne wyzwanie i wydaje ci się, że nie ma czasu, bo już trzeba to ogarnąć, ale jeżeli nie doświadczasz pozytywnego stanu, to uważam, że znacznie efektywniej i znacznie więcej wniesie w Twoje życie to, gdy zatrzymasz się, pozwolisz sobie odczuć te negatywne emocje, one się wyczerpią, wejdziesz w pozytywny stan i nagle to, co jeszcze wcześniej było niemożliwe, godzinę temu czy 2 godziny temu, nagle okazuje się, że po prostu zaczynasz to robić bez wysiłku. Także tego Ci życzę, przebywania w pozytywnym stanie emocjonalnym, czyli mocy, no bo na dobrą sprawę te wszystkie życzenia, tego, czego chciałbym Ci życzyć, tego jest bardzo dużo, bo chciałbym Ci życzyć spokoju, przebywania w spokoju, chciałbym Ci życzyć wyrozumiałości wobec siebie, ale też wobec innych, wyrozumiałości wobec tego, co wypływa i będzie wypływało. Chciałbym Ci życzyć cierpliwości. Ta cierpliwość jest tutaj bardzo ważna. My potrzebujemy tej cierpliwości. Ten proces z jednej strony działa cuda, natomiast czasem trzeba trochę czasu przeznaczyć na uwolnienie jakiejś energii, uwolnienie jakiegoś stosu. Ta cierpliwość jest święta, jest bardzo ważna. Łagodności Ci także życzę wobec siebie, wobec innych, wobec tego, co będzie się pojawiało. No i widzisz, to wszystko, czego Ci życzę, to tak naprawdę życzę Ci mocy. Życzę Ci tego, żebyś każdego dnia budziła, budził się z uśmiechem, z wdzięcznością za to, że ten dzień się zaczął, że masz jeszcze jeden dzień, <laughs> że masz jeszcze jeden dzień życia na tej planecie, dzień nieskończonych możliwości. Życzę Ci tego, abyś, jak już się obudzisz z tą wdzięcznością, to żebyś potem czuła, czuł ochotę, żebyś robiła, robił rzeczy nie dlatego, bo trzeba, bo nie dlatego, że ktoś, że musimy, że powinniśmy, nie. Możesz te same rzeczy robić, bo chcesz, możesz wybrać, aby chcieć je robić. Nie musimy się przymuszać. Możemy wybrać, aby kierować się intencją, wybrać, aby kierować się ochotą. I gdy robimy coś z ochotą, bo chcemy to zrobić, no to mamy inne paliwo w baku, więc nie męczymy się, robimy to wszystko lżej. Także tak, dużo ochoty Ci życzę. A jak już będziesz to wszystko robiła, robił z ochotą, no to życzę Ci tak, żebyś czuła, czuł przy tym entuzjazm, żeby to wszystko dawało Ci radość. Pamiętaj proszę, aby tej radości nie szukać nigdzie na zewnątrz, <laughs> bo cały rok będziesz szukała, szukał i nie znajdziesz. Ona jest w nas, to jest wybór. Ta radość, entuzjazm to są energie duchowe, które my po prostu możemy wybrać intencjonalnie, wybieramy. Mam ochotę, wybieram doświadczać radości, doświadczać entuzjazmu. No i bardzo często konsekwencją takiej intencji jest to, że wychodzi z nas brak ochoty, brak radości i tak dalej. No ale my już wiemy, co z tym zrobić, przeczekać, aż to minie, oswoić się z tym, zaakceptować, uwolnić. No i z każdym dniem w ten sposób przybliżamy się do tych wyższych stanów. I tego Ci życzę, abyś z każdym dniem, z każdym kolejnym dniem, bo każdy dzień się liczy, każdy dzień się liczy, abyś z każdym dniem przybliżał się do tej jeszcze większej mocy, do tej radości, do tego spokoju, do tej wyrozumiałości. Każdy dzień ma znaczenie. My każdego dnia wzmacniamy.
Decyzje, jakie podejmujemy dzisiaj, 1 stycznia, od nich będzie zależało to, co będzie 2 stycznia, jak będziemy się czuli 2, 3, 4, 5 stycznia. Dlatego każdy dzień ma znaczenie. To, czy dzisiaj będziemy się, to jeżeli dzisiaj skupimy się na tym, aby coś zaakceptować, aby puścić, aby wybaczyć, no to jutro będziemy mieli o tam 0,000 na przykład 1 więcej mocy w sobie. I w ten sposób każdego dnia, gdy trzymamy się tak zwanej dyscypliny, to właśnie ta dyscyplina doprowadza do tak niesamowitych efektów. Także również dyscypliny Ci życzę, aby ten rok był rokiem takiej maksymalnej dyscypliny. Życzę Ci tego, abyś, jeżeli być może jeszcze gdzieś w umyśle masz jakieś negatywne nastawienie do dyscypliny, to abyś jak najszybciej zajrzał do wnętrza i sprawdził, czy tak faktycznie jest, bo dyscyplina jest najlepszą rzeczą, jaka może nas spotkać. Dzięki dyscyplinie, dzięki temu, że trzymamy się tych zasad mocy, że trzymamy się uprzejmości, że trzymamy się wybaczania i tak dalej, nasz umysł się zmienia, mamy coraz więcej mocy, także dyscyplina jest czymś wspaniałym. Życzę Ci wszystkiego, co najwspanialsze. Życzę Ci, aby ten rok był taki mocny, aby ten rok, gdy spotkamy się za rok, w 2027 roku, abyś miał takie poczucie, wow, naprawdę to był rok, w którym zaufałam, zaufałem, wybrałem jeszcze większą odpowiedzialność, opowiedziałem się za dyscypliną i to były świetne decyzje, bo dzięki temu, że zaufałam, zaufałem, a zaufanie jest tutaj absolutnym kluczem. Jak mamy wybrać, doświadczać jakiejś energii przez 30 minut, jeżeli nie ufamy, że warto? Jak mamy przeznaczyć ileś tam godzin na uwalnianie, jeżeli nie ufamy, że warto? Jak mamy wziąć odpowiedzialność za coś, jeżeli nie ufamy, że warto? Także to zaufanie jest takim absolutnym fundamentem. Bardzo, bardzo, bardzo Ci życzę, abyś z każdym dniem miał jak najwięcej zaufania, abyś kontemplowała, kontemplował, czym w ogóle zaufanie jest. Tak, to niesamowity temat. Zaufanie. Zauważyłem, że gdy człowiek kontempluje, koncentruje i skupia się na zaufaniu, na tym, aby ufać bardziej, więcej, aby mieć w sobie więcej zaufania, aby być zaufaniem, to jak wszystko przyspiesza w życiu, gdy my opowiemy się za zaufaniem, to jest niesamowite. Tego Ci bardzo, bardzo życzę, zaufania. Życzę Ci tego, abyś pod koniec tego roku miał takie poczucie, warto było zaufać, warto było wybrać więcej dyscypliny, warto było wybaczyć, puścić niektóre urazy, bo to, jak się teraz czuję, ile mam w sobie energii, ile mam ochoty do działania w 2028 roku, tego Ci bardzo życzę. No i miłowania siebie, czyli tej wyrozumiałości, bo na dobrą sprawę to wszystko można, to wszystko, czego sobie tu życzymy, czy tego zaufania, czy tej odpowiedzialności, czy tej cierpliwości, czy łagodności, to są wszystko jakieś przymioty miłości. My cały czas mówimy o miłości, my na dobrą sprawę sobie tylko miłości życzymy, tylko że nazywamy ją różnymi etykietkami.
Także miłości Ci życzę, po prostu, tak najzwyczajniej. Życzę Ci, abyś miał w sobie jeszcze więcej miłości, jak najwięcej miłości, aby ta Twoja tożsamość, to, czym my wierzymy, że jesteśmy, żeby się w tej miłości rozpuściło. Życzę Ci, aby została tylko miłość, naprawdę, najbardziej ze wszystkiego, czego Ci życzę, to tego Ci najbardziej na świecie życzę, żeby to wszystko, co miłością nie jest... Oj, muszę kończyć nagranie, bo już widzę, że jak zacznę mówić o miłości, to żeby wszystko, co miłością nie jest, żeby się rozpuściło w miłości, żeby to wszystko, co nie jest światłem, żeby w tym świetle się rozpuściło, żeby na samym końcu została tylko miłość, żebyś rano budziła, budził się, doświadczając wdzięczności, doświadczając piękna, którym jesteś otoczona, otoczoną, doświadczając własnego wewnętrznego piękna, tej własnej niewinności, bo my jesteśmy wewnętrznie niewinni, mamy w sobie nieskończone piękno, nieskończone dobro, no tylko że nie zawsze je widzimy, bo tam na chwilkę sobie przysnęliśmy, także tego Tobie życzę najbardziej, żebyś uświadomiła, uświadomił sobie, jak niewinną, piękną istotą jesteś w swoim wnętrzu. Żebyś każdego dnia zaczynała i kończył dzień, czując miłość do siebie, do innych, do życia, no i radość. Dobrze, udało się. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję za dotychczasowy czas, za ten miniony rok, za wszystkie sesje uwalniania, za czytanie wszystkich maili, wszystkich artykułów. Bardzo to wszystko doceniam. Dziękuję za tą wspólną podróż, dziękuję za zaufanie, dziękuję za udział we wszystkich warsztatach, we wszystkich spotkaniach. To wielka rzecz, bardzo dziękuję. Ponieważ mamy nowy rok, lada dzień zaczyna się nowy warsztat, warsztat dotyczący dyscypliny, dotyczący celów, dotyczący stawiania sobie poprzeczek, ale też relacji z czasem i naszego poczucia wartości, bo to wszystko jedno wynika z drugiego. Im bardziej wartościowi się czujemy, tym mniej chcemy marnować czas, chcemy go efektywnie wykorzystywać, chcemy więcej z siebie dawać. Jeżeli to z tą rezonuje, jeżeli jest to gotowość na taką głęboką, intensywną pracę, niekoniecznie przyjemną, ale z tego, co mówią dotychczasowi uczestnicy, bardzo efektywną, to zapraszam Cię na warsztat dotyczący celów, dotyczący dyscypliny, dotyczący relacji z czasem i poczucia wartości. A tymczasem dziękuję za cierpliwość, tak? Jest w Tobie cierpliwość, jeżeli wytrwałaś do tego momentu. Dziękuję za cierpliwość, za wyrozumiałość i życzę Ci raz jeszcze wszystkiego, co najwspanialsze. Niekończącego się uśmiechu. Pamiętajmy, co jest napisane w pewnej świętej księdze, że życie zaczyna się od radości. Także emanowania radością, bycia przykładem radości dla innych. Wszystkiego, co najwspanialsze w 2026 roku. Cześć!